No to kamień, papier, nożyczki. 3, 2, 1. Okej, zacznie pan Michał.
Zacznę.
Temat dla pana Michała poproszę. Powstanie chłopów. Okej, Poznań. Mam do was zajebiste pytanie. Czy znacie ten beat?
Wiesz, co się liczy?
O! O! O!
Ej, wiesz, co się liczy?
O!
Wiesz, co się liczy? Takie!
Yo, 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 yo. Ej, Bueno, wiesz, co się dziś liczy, ciskam? Dzisiaj liczy się chyba mordodykcja. Yo, ej, wyglądasz, jakbyś był chłopem, a ja na scenie mu zrobię przekopę. Ej, jadą tutaj chłopaki, jak skończę, będzie wypierdalał zbierać ziemniaki. Yo, ej, ja to tworzę, a dzisiaj cię przeoram jak na dworze. Ej, nie jestem chamem, a jego chuj dzisiaj na pewno nie powstanie. Ja mam farta, tak stary, że przydałaby się Viagra. Michał ruchać mocno potrafi, a jemu do ruchania potrzebny silendafil. I lecimy tak, nie pękam. Mordo, to niebieska tabletka. Ej, ja jadę ostro, a on swojej pannie na ryj zakłada homonto.
5.
To pierdolę, zakłada, a potem ora nią pole.
Przejście.
Takie!
Twój temat to Adam Mickiewicz.
Jeszcze raz! Ej, ej, co się liczy? Ej, ej, co się liczy?
Co się liczy?
Dobra, dobra. Wiecie jak? Jak ksiądz wpada do Michała na kolendę, to nad drzwiami ma SL-u, bo to 3 litery święte, kurwa! Tak jest, to się liczy! Kiedy ty mam tą świnię, ta świnia kwiczy! To jest tak, ja mam charyzmę! Jacy chłopi, on tu odpierdala pańszczyznę i to jest tak, chłopi, weź to przewidz! Ja to piszę lepiej jak Adam Mickiewicz! Chłopi, Adam Mickiewicz, jak tu jadę? To nie chłapi Michał, ty kurwa jesteś dziadem i to jest tak! Dziadem, weź to wspomnij! Wudo już odpadł, pozdro ludzie bezdomni i to jest tak! Jezu, taczka, tak! WNO tutaj jak siłaczka i to jest tak, stary! Weź to rozkmin, nieźle to kurwa pisze, jak Stefan Żeromski, wiesz, tak jest! Ty masz pani dziurę, 30 lat temu były inne lektury!
5. Przejście. Zmieniamy beat. Poznań, nie śpimy, oni walczą o finał. O! Ej, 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 ej.
On niby Mickiewicz ma tak słabe gadki, że wyglądasz bardziej jak p***ał, czyli Słowacki. Zobacz mordo, to się tu śni, Słowacki Mickiewicz, to jest kurwa dis. I lecimy sobie twardo, ważne, że wygrywa dzisiaj Trójmiasto. Ej, rap nieźle buja, a tobie by się przydała lektura. I lecimy sobie, nie zapomnij, co mówiłeś, ludzie bezdomni. On w Trójmieście tak wchodzi podbity, że sam kurwa to mieszka, chyba na ulicy.
5,
Yo, jestem stary w te gadki, a to jest kurwa proces kawki.
6,
No i jadę sobie, jadę ziom, a ciebie skaże dzisiaj wysoki sąd.
Ej! On mi zazdrości, WN pisze nową książkę, ludzie bez umiejętności. I to jest tak, bez umiejętności, bez ambicji, charyzmy i krzty godności. Dokładnie tak, kiedy tutaj wpadam, daję dobry rap. Skumajcie, pan Michał stoi obok Tafaja, a kapelutek w domu pisze listy do Mikołaja. Czytałem szmato, proszę Mikołaju, chcę święta spędzić z tatą. On mówi, będzie w szoku, sorry, ale Michał ma live'a na TikToku.
5,
Jadę z globem, dostał różyczkę, ale tą chorobę.
6, po ostatni,
Yo, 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 yo. Jak pójdę do finału, to ma dla mnie dużo znaczeń. Kapelutek, obiecuję, że cię spłacę. Jadę kurwa jak najęty, bo wiadomo, że alimenty. Ej, akcja jest piękna, a ja lubię zespół Alimental. No i dobrze, to się kurwa śni, dlatego Michał robi tutaj sobie autodis. Yo, lubię cię bardzo, brachu. Fajnie, że dzisiaj wygrała szkoła rapu. I tak właśnie wiedzą ziomy.
5,
Najważniejsze, że mamy piony.
6,
Poznań został odjebany.
Takich spoceńców miało być inaczej, stary. Ale zjebałeś, dobra, ale lecę. Jakie święta! Ja tu lecę podbity, kapelutek dostał kolejkę i jebnął bez popity! To jest tak! Sprawdź faktyczną, on myślał, że dostanie kolejkę elektryczną! A tu bocian, sprawdź, to jest wała! Takie są święta u pana Michała! Mówi, co mi kurwa dał Mikołaj! Pan Michał mówi, masz ode mnie, są trzy słowa! Tak jest! I tutaj jadę stala, masz synu trzy słowa! I zapierdalaj!
5,
Dokładnie! I zapierdalaj, przynajmniej to nie musicie lepić bałwana!
koniec!
Dokończę to, bo chciałem to rzucić. Poznaniaków dzisiaj odjebaliśmy.
Takich spoceńców jeszcze nie ruchaliśmy, takie! Ale pozdro PFL!
Okej. Szanowna publiczności, przypominam, że chłopaki, panowie, kurwa, to już nie są chłopaki. Panowie walczą o finał i czy do tego finału powinien wejść pan Michał?
Czy Wueno? Jeszcze raz, bo tu pomyłek być nie może. Pan Michał? Czy Wueno? Okej. Co na to jurorzy? Panowie. 3, 2, 1. Wueno przechodzi dalej! To był mega średni hałas. A taki średni hałas jest niewskazany, także 3, 2, 1! Zaje, kurwa, biście.